Hej, witam was ponownie bardzo serdecznie w grze Metal Gear Rising Revengeance. Zanim przejdziemy dalej, ja spauzuję grę, ponieważ mam wam kilka rzeczy do wyjaśnienia, a wiem, że cutscenka mi na to nie pozwoli. E, otóż po pierwsze, przepraszam was bardzo, że tak długo nie pojawiały się odcinki e, właśnie z Revengeance. E, wzięło się to stąd, że oczywiście miałem ograniczony czas i priorytet miały inne serie, takie jak e, co ja tam ostatnio robiłem, Beyonda i The Walking Dead. Te serie się skończyły, teraz Metal Gear Rising Revengeance zyskuje priorytet na moim kanale i będzie e, publikowany, no mam nadzieję, codziennie o godzinie trzynastej. E, drugi fuck up polega na tym, że wczoraj o godzinie trzynastej pojawił się odcinek na moim kanale, był zatytułowany Pościg e, i musiałem go usunąć, bo okazało się, że jest z kolejnego rozdziału, jak gdyby przeskoczyłem cały jeden rozdział. No, oczywiście nie mogę robić luk na, na kanale, nie mogę zostawić was z wybrakowaną fabułą, e, więc najpierw e, skończymy ten rozdział, który przez przypadek ominąłem i dopiero później opublikuję jeszcze raz ten materiał, który był wczoraj. Mam nadzieję, że to wszystko jest jasne, jeśli nie, to pytajcie, odpowiem w komentarzach. A teraz lecimy dalej z serią.
So you've got some kind of disguise lined up, right?
Yep, all set.
Hope so. You'd be a little conspicuous just walking the streets.
Relax, Kev. I'll blend right in.
Nie, nie wydaje mi się.
Yeah. Well, <laughs> just get into the sewer system A S A P. Hopefully anyone who notices you will just mind their own business. You sure you want the K nine thousand there along for this one?
I had the good doctor make some adjustments along with the repairs. Remote piloting and A I wiping have been disabled.
Kiciałkę ze sobą zabrał, chyba mu się spodobało.
So yeah, I say let's throw 'em a bone.
Wordplay. My exoskeleton resembles a canine. Canines enjoy bones. Amusing on two levels.
O Boże, robożarty. To nie dla mnie.
Let's go.
O Boże, Raiden. Mistrzem stealtha to ty nie jesteś.
Mariachi, no? Un cyborg? Ese sombrero.
Przyjechał do biednej dzielnicy Ameryki Południowej drogim autem z cyberkicałką w stroju tradycyjno-folkowym, w dodatku jest cyborgiem. Na pewno nie rzuci się w oczy.
Adios, amigos.
<gasps> Mówi po naszemu, tylko zdawało nam się, że to cyborg.
¿Viste? Qué raro, ¿eh? Hay que hacer que no lo vimos. Vámonos ya.
Ja bym brał kapelusz, ładny. No dobrze, gdziekolwiek zmierzamy, jakakolwiek jest nasza misja, e, będziemy przedostawać się tam kanałami.
It's Raiden. I'm in the sewer system.
All right, let's get started. Your mission's to investigate the Desperado-affiliated research center somewhere in that area. According to the intel from our client, the lab's been dumping illegal waste into those sewers. F Y I, they're also involved with the cartels in human trafficking. Allegedly, anyway.
<sighs> This just gets better and better.
Tell me about it. We need you to infiltrate the lab and find out everything you can. Of course, you'll have to find it first. We still don't know the exact location.
So I'm looking for anywhere the lab might hook up with the sewers?
Yep. If they're actually dumping waste, they've got to link up somehow. Find that connection, sneak into the lab, and see if you can find evidence implicating them on anything.
No problem. Stealth's my specialty.
Tak, widzieliśmy dzisiaj na początku.
Right. Well, we'll see.
Do we have any idea what kind of research they're doing there?
Not really. Maybe something related to all the people they're trafficking.
Like experimentation?
It's possible. First things first, though. Find a way into that lab. Oh, right. It says here the locals say black crocodiles live in those sewers, so, you know, uh, watch out.
Black crocodiles? Could they be talking about U Gs?
Maybe just an urban legend. But still, be careful.
Right?
I will scout ahead. You will provide backup.
<laughs> Sir, yes, sir.
Commence operation.
No okej. Um, lokalni mówią, że w tych kanałach żyją...
Right. Unidentified U Gs are patrolling the sewers. Exercise caution.
O właśnie. No, bo lokalni mówią, że w kanałach żyją czarne krokodyle. Cokolwiek to jest. Raiden twierdzi, że mogą, e, mogą mówić o Jujikach. Nie wiem, nie wiem, co to w ogóle jest, ale on tak twierdzi. E, więc no istnieje duża szansa. Zobaczmy, co tutaj się znajduje. O, jest skrzynia. E, jest duża szansa, że te Jujiki przypominają, przypominają w jakiś sposób czarne krokodyle. Wierzę, że za moment się już o tym przekonamy. O właśnie. Nie jestem pewien, czy o to chodziło.
Better take out that U G quick. Don't want to attract too much attention down there.
Jeszcze nie do końca ogarniam, ale...
Wydaje się... No, aż kurczę, spieprzyłem. Próbuję ogarnąć, na czym polegają te bloki, ale niespecjalnie mi to wychodzi. Możemy mu uciąć dłoń. W momencie, kiedy przeciwnik właśnie rzuca się na nas z czerwonym atakiem, my go możemy sparować. Kiedy rzuca się na nas z żółtym atakiem, nie możemy nic mu zrobić. Ale dobra, ważne, że już to jako, jako tako wyczaiłem. Okej, odblokujcie mi przejście dalej.
I see a maintenance catwalk. Use it to conceal yourself if necessary.
Pusto, nic mi tu nie pozwolą zrobić. Mógłbym tego zatłuc na szybko. I nie wiem, czy tamten drugi się od razu przy okazji połapie. A spróbujmy też go na, na cicho utłuc. Co, nie mogę? No chyba nie mogę. Dobra. Może z góry tylko. Raiden, skocz. No proszę cię. Misiek. O, dzięki. Kurczę, odszedł za daleko, ale... O, smutno. Teraz nie wiem, czy czekać, aż wróci. Wróci, dobrze. Raiden twierdzi, że jest mistrzem stealtha, więc może pozwólmy mu od czasu do czasu faktycznie to udowodnić. Tym bardziej, że walka z tym typem przeciwnika a nie należy do najłatwiejszych, jak widzieliśmy przed chwilą.
There's the Raiden I know.
Tu, zgaduję, można wskoczyć. I pewnie znajdziemy coś ciekawego.
Right. There is a boy in these sewers.
A, myślałem, że odkryłem jakąś kurczę dodatkową lokację, a to się okazuje, że to jest normalna droga, normalna ścieżka. Ja cały czas podnoszę jakieś rzeczy i nie mam zielonego pojęcia, do czego one służą. Właściwie podejrzewam, że wśród oglądających jest kilka osób, które grały już w Metal Gear Rising wcześniej. Być może one wiedzą, um, czy coś z tych przedmiotów jest dla mnie w jakikolwiek sposób istotne. Oż wy mędy.
No, muszę przyznać, że na razie biedna jest to lokacja. Niespecjalnie mam tu cokolwiek do roboty. Ani widoczków ładnych, ani nie dzieje się specjalnie dużo. Dobra. Dzieciak. Ale się wjebałem. Cześć. Chowaj się, młody, może przeżyjesz.
A ninja? Cowabunga!
Kałabanga!
Ninja go!
<laughs> Żółwi ninja się naoglądał. Myślę, że w kanałach tylko ninja mieszkają. Dobra, tego może będziemy w stanie wykończyć. Dobra, jeden z głowy, dwa zostały. Nie są trudne do pokonania, wyglądały na wielkie jakieś... Świecą się na czerwono, nie do końca wiem, co to może oznaczać, ale jednego uda nam się znowu wykończyć, zanim cokolwiek nam zrobi. Gra mi się niesamowicie łatwo w tym momencie i nie jestem pewien, czy przypadkiem nie mam teraz zmienionego trybu gry na easy. Obiecam, że sprawdzę to po nagraniu dzisiejszego odcinka. Gdzie jest dzieciak? Gdzie jest dzieciak, ja się pytam?
Estás bien?
What you say?
Oh.
Me a Guyanese from Guyana. You speak English?
Uh, yeah, I'm from America. Call me Raiden.
Me name George, like Georgetown.
George.
And just like all damn America president.
Yeah. So what are you doing here?
Me? What the rest of you do here? You lose the map of Ninja Hideout, Ninja Man?
<laughs> No, I'm looking for bad guys.
Co ma za poczucie humoru chore?
Them scunt research lab.
You know about it?
Me know me now go back. Hey, you're not one of them scunt, nah? Nah, I guess you're all right. If you're a cyborg, you know who they is?
Sort of. What happened to you?
Oh, maybe live on the street, rake and scrape for a bob, nah? Then this Courtney dressed like the mafia say, hey boy, you want a job? What the worst gonna happen, nah? But that mother scunt don't put me on a ras boat. They pack us all a big old dirty container. Next thing we know, we here at that Jumbi lab.
All kids? Like you?
Yeah, a lot of boy. But then me been over here what them scunt wanna do. Snuff us out. And got all the organ.
So you ran.
Uh-huh. Is she me not a bad-ass robot ninja man, same as you? Ha! Me been strongest cyborg ever. Warlock all them phantoms and black clothes that I pass me.
Starting to sound like a bad guy yourself.
Just playing, nah? Me done plenty bad thing, but me not kill no man. Nah, never.
Good.
Me tried to warn the boy. I say, I D brain gonna get cut out. Run your ass out of there. But them boy with me no understand. They like Spanish or something. So me the only one for escape. Then that machine come after me and...
And I know the rest.
Ta.
George, I need every detail about how you escaped.
Oh.
Okej, czyli młody powie mi pewnie, jak tam dotrzeć, jak tam się wemknąć.
So the kid got into the sewers through a drainage channel?
Yeah, he says the channel is super tight, but there's some kind of shutter next to it.
Got it. That must be where they dumped the waste.
There's something else. It sounds like a Desperado exec was on site yesterday. If a Sentry cyborg was on hand for the meeting.
You should be able to review their video log, provided you can find a server access terminal. That would give us the evidence we need, as well as a little peek at the level of their technology.
So what about the kid?
I made sure the area was secure and told him to sit tight. Can you pick him up?
Sure, I'll send a couple agents for him. You just focus on getting into that lab.
If what he said is true about the organs, we need to hurry.
Agreed. Raiden out.
Tak. Czyli sprawa wygląda w ten sposób, że chłopaki kroją dzieciaki, zabierają im organy, a ich samych, nie wiem, w jakiś inny sposób podtrzymują. Widzieliśmy, że chłopak był cały okablowany. Być może jego zmieniają w cyborga, nie wiem, czy o to chodzi. E, nie wiem też, czy to jest ten wylot, którym wydostał się młody, a to są te drzwi, o których była mowa. Ale najprawdopodobniej tędy dostaniemy się a, do laboratorium.
Heavy U G activity ahead. It is possible they are conducting test operations while the lab is closed.
They're not gonna make it easy to get into that lab. Is there some way you could sneak past?
Spróbuję. Mm, przy okazji mam misję dodatkową e, polegającą na polegającą na sprawdzeniu, czy mogę dostać się do jakichś tam paneli e, i wykraść e, nagranie z monitoringu.
It's... it's a box.
O Boże, Metal Gear Solid.
How's that gonna help?
To zobaczysz.
Oh, it's for medical supplies. That could work, actually.
Jak ja mogę tego używać? Zaraz będę musiał zobaczyć. E, recovery sub custom. Nie. Dobra, teraz pytanie. L dwa. <laughs> Ha, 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 ha. Snake byłby dumny. <laughs> Zarąbiście. Czyli w ten sposób być może będę w stanie się ukrywać. Wiem, że to jest głupie, ale to jest głupie tylko dla osób, które nie grały nigdy wcześniej w Metal Gear Solida. Ciekawe, czy będę w stanie go zaatakować z tego kartonu. Chociaż nie wydaje mi się. O, kurczę, dotknąłem go niepotrzebnie. Chyba, nie jestem nawet pewien. Albo będę miał przerąbane. Łapa ucięta, dobra. To już go dochlastaj do końca. I krój całego. Krój, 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 krój. Dobra, nieważne. Ale to jest tylko jeden z trzech, co reszta mnie nie widzi. Chyba sobie jaja robicie. Jak mogą mnie nie widzieć? No dobra, no to niech sobie mnie widzi. Kurde. Okej, teraz mam przerąbane, to już na pewno.
Kroj, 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 kroj. Dobrze, łapa poszła. A ten drugi mnie prawie siepnął. Łapa ucięta. Został bez łapek. Po nóżkach, po nóżkach, po nóżkach, po nóżkach. Dobrze. Tylko że ten drugi mnie wytrącił z równowagi. Wkurza mnie ta kamera, nie? Nie mam na nią, nad nią specjalnej kontroli. A trochę z tego pokroimy, a co sobie będziemy żałować? Już nie ma chyba co kroić. No, już za drobne kawałeczki. Trudno, szkoda.
We intercepted call for backup during your last fight. The caller's position is on your Soliton radar. You can engage if you wish. It is your choice.
O, tam na górze jest przejście. Pytanie, jak my się tu możemy dostać? No chyba nie tędy. Spróbuję jeszcze sobie tu wbiec. Nope, nic z tego. Tędy przecież nie przeskoczę, nie mam najmniejszych szans. No kurczę, jaj sobie ze mnie nie róbcie. Co ja mam biedny zrobić? Dobra, są jakieś drzwi, może o to chodzi. A tam pewnie było jakieś, jakieś ukryte przejście w razie gdyby mi się udało przejść tą lokację bez zniszczenia wszystkiego naokoło.
Raiden, I have determined the approximate location of the lab based on the boy's information. It is marked on your Soliton radar.
Dobra, wejdźmy na górę, zanim... O, właśnie, właśnie, właśnie.
Czymkolwiek to jest, nie wiem, czy chcę wchodzić temu w drogę. Jak mi, ale bo, myślałem, że jest tyłem odwrócony. Na szczęście nie było to zbyt mocne. W ogóle jakieś trofki dzisiaj dziwne dostaję, dużo dziwnych trofek. Stealth mi w tej grze ani troszkę nie idzie, to niestety muszę przyznać. Okej. Wygląda na to, że lokacja jest już przeze mnie wyczyszczona. Teraz... Nie, jeszcze jeden się tam błąka. Oczywiście musiał mnie zobaczyć. No, jego strata. Mam nadzieję, że czwartego już nie ma. No, co one cały czas się tu będą spawnować? No, jaj nie róbmy. Jestem w wodzie, może kicnąłbym sobie w tą wodę. Nieważne. O, sam Raiden wiesz lepiej. Tu pewnie nie. Nic specjalnego. Gdzie się dowiem, co mam robić? Find a way into the research laboratory. Pewnie muszę przeskoczyć po prostu tutaj na górę i w tamtą stronę. Ale nie jestem pewien. Zaraz zobaczymy. Tutaj. Tutaj. Podnieś to. Śmiało. No nie, no tam nie doskoczę.
Raiden, I have discovered the entrance to the lab.
Okej, pokaż.
Sending coordinates to your Soliton radar.
To małe coś tutaj? Mam tędy przejść? Naprawdę? A, pewnie jest jakieś ukryte przejście. Ha, ha, ha. Dobra. Całkiem w porządku. Postaramy się nie odpalić monitoringu. W ogóle dzięki, że mocujecie na nich laser, dzięki czemu doskonale wiem, na ile mogę sobie pozwolić. Pozbierajmy to, co tu leży. Tu coś chyba było. O, a ta kamera na przykład się rusza, słuchajcie. Zdaje się, że była trofka za zniszczenie wszystkich. Fuck. Dobra. Zabezpieczenia <laughs> mają całkiem słabe, skoro wystarczyło nacisnąć guzik.
Ah, this would appear to be the U G maintenance area. You should find a terminal there, something they use to upload mission parameters to the U Gs.
And something I can use to access the lab's main server?
Perhaps. But first you need to take a dump.
I...
A dump! Co?
Wait, what?
A dump? A digital optical output mounted proxy.
Boże!
You'll need one to interface with the terminal. Most any U G should suffice.
Kojima, idź pan w chuj z tym humorem, naprawdę.
A tripod or the like.
I'll see what I can come up with. How do I use it?
Simply connect to it. You should be able to use your communications outlay to control the proxy U G.
All right, let's give it a shot.
Gra jest ogólnie spoko, ale momentami jak się trafi ten kwaśny humor Kojimy, to naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Dobra, słuchajcie, dotarliśmy do laboratorium. Myślę sobie, być może to dobry moment, żeby skończyć dzisiejszy odcinek. A drugą część tego rozdziału, myślę, że już ostatnią, zobaczycie jutro, czyli w niedzielę, a w poniedziałek ruszymy z materiałem, który omyłkowo opublikowałem w piątek, także wtedy już się chyba wszystko zazębi i chyba już seria pójdzie naprawdę gładko do samego końca. Okej, na dzisiaj to wszystko, dziękuję wam bardzo za uwagę. Widzimy się już jutro, trzymajcie się ciepło i pa pa.